Set our sights high and talk my shit about the scene.
Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out.
Yeah.
I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe.
Siemano, z tej strony Drago, a dziś ze mną jest...
No, siema, Kondzio.
A dzisiaj zagramy na minigame'ach. Serwer będzie mieć minimalne lagi, bo on jest w fazie beta, ale myślę, że wam nie będzie to przeszkadzać. Jeżeli ktoś będzie chciał wejść na ten serwer, będziecie mieli I P w opisie. I myślę, że filmik wam się spodoba, więc do zobaczenia za chwilę na arenie. Dobra, jak widzicie, już jesteśmy na arenie i możemy zaczynać. Wygramy tu, Kondzie, jak myślisz?
No, wygramy.
Później nie dałem rozpędu, ale obojętnie. Do kiedy oni odpadą?
No jak mnie cofło, jak mnie cofło, kurde, jak ja stanąłem, jak było slow.
Mówiłem ci, lagi są na serwie niestety.
Stanąłem, jak było slow, zaświeciło się slow, od razu stanąłem, od razu, cofło mnie.
Te lagi są najgorsze na tym serwerze. Tak to serwer pomysłowy, powiem wam. To jest serwer angielski, gdyby co, jeżeli chcecie wiedzieć. To nie jest serwer polski, niestety. Kurde, był lag i nie wiem jak mi się to stało, ale jednak się stało. Obojętnie. Kondzie, widzę, że nawet z przodu jesteś.
Drugi jestem.
Nie jesteś drugi, widzę ciebie.
A to trzeci jestem.
Widziałem ciebie, przecież jeszcze na arenie byłeś.
To trzeci byłem, bo nie, ale nie dobiegłem. Bo przede mną był gościu, a jeden dobiegł.
Stałeś w miejscu. Dobra. Parkour. Parkour na szybko, kolorowy, jak tęcza. Przejdziemy go.
No prawie. Ja mam sposób na ten parkour.
Kuźle, na tym prawie przedostatnim spadłem. Na tym przedostatnim jest najciężej, powiem ci, doskoczyć.
Wow. Wow.
Jeżeli myślicie, czemu tak lamie, to wejdźcie sami na serwer, a zobaczycie, to nie jest za łatwe. Jeżeli idziecie wolno, to więc jak widzicie, ktoś najpierw wygra i potem nie macie szans, by wygrać samemu, nie? O, Spliff. Spliff się trafił, fajnie, fajnie, fajnie. Tylko trzeba wygrać. Ciekawe, czy moja taktyka będzie dobra jeszcze. Dawno nie grałem Spliff. O Jezu. Dobra. Dobra, spadł jeden przeze mnie.
Widzę ciebie, Kondzio. Jeden u mnie szedł na bedrocku.
Co?
Ale nie, nie tak, że wiesz, bedrock, bedrock, tylko był po prostu wy. Wy, wiesz, w klockach. No! O, dziurę mi zrobił. Niestety przegrałem to, ale to jest teraz obojętnie mi.
Wow, ale mnie zbagowało. Byłem na bedrocku, nagle mnie na śniegu pojawiło. Jest!
Ile macie starsów? Jeden. O, zajebiście starsa gadają. Dobra.
Wow, prawie mi gościu dziurę zrobił pod stopą i bym nie dobiegł na lądy. Bezpieczny.
Musisz śpiewać zawsze na moich odcinkach, jeżeli nie nagrywasz. Zauważyłem po tym. Ty śpiewasz tylko, jeżeli ty nie nagrywasz. <laughs>
<laughs> Co za typ mnie zrzucił, jaki dread.
Widziałem cię, jak spadłeś. Jeszcze dziewięć osób jest tu.
No. Hej, Ala, super, ale czat jest piękny.
Ja czatu już nie czytam. Nie będziemy cały czas o czacie gadać w odcinku.
Siema.
Ja nawet nie piszę na czacie.
No. Szkoda klawiatury.
Niestety nie jestem osobą, która pisze na czacie. Piszę, jeżeli ktoś jest moim widzem i coś się pyta, ale nie tak. Ten Adek, on na jednym odcinku też był. To był wtedy hide and seek.
Właśnie na, na splegu. Na splegu był, na spligu.
No, Splik, właśnie tak. Splik, on już był na odcinku raz. Tego gościa cały czas łapie.
Chodź, zobacz, co ja robię z jednym gościem tutaj.
Nie wiem czemu.
Gadamy sobie.
Mhm.
Gadamy sobie telepatycznie. Widzisz to?
Nie widzę, nie chcę tego widzieć.
Ale nie, tu gadamy sobie o tym. Nie wiem o czym, ale chodź. Chodź, zobaczysz.
Nie patrzę, czekam. Jeszcze cztery osoby, dobra, dwa, jeden, zero. Wszyscy wygraliście, kropka, zajebiście. A tu będą się bloki rozwalać. Tu będą się bloki rozwalać. Tu się rozpoczyna zabawa.
O, niestety wywaliłem się poza arenę, przykro mi.
No na pewno, a biega kuźde na arenie. Ale kłamczuch.
Nie, chciałem sprawdzić. Chciałem...
Hejtujcie go pod jego filmikami.
Ale...
Właźcie na jego kanał. Hejtujcie go jak możecie. Kłamie na odcinkach jak nie wiadomo co.
Ja kłamię od kiedy?
Tak, tak. Przed chwilą okłamałeś widzów, że już spadłeś.
Kiedy?
<laughs>
Do ciebie to miało należeć do twojego rozumu, a nie do widzów.
Tak, ale widzowie też ciebie słuchają, co ty tam pitolisz.
O dobra, dobra, niech ci będzie.
Mhm.
I, i tak nie będzie linku do mojego kanału, więc...
Oni znają już. <laughs>
A ta, oj tam, oj tam. Uhu!
Oj tam, oj tam.
Spadłem jako dziesiąty. Yy, trzynasty. Jej, musiałem
No, blok mi się zawalił pod ten. Pod temną.
Niedobrze, niedobrze.
Drago.
Ta.
Czekaj, idę do ciebie w spowolnionym tempie.
Nie ma w ogóle bloków.
No.
<laughs> Ale i tak winner jest. Jeden co wygrał jest.
O, teraz. A, zabrało ci dwa H P?
Jeden. Dwa, dwa ten żarła.
Wow, byłem przez chwilę pierwszy. Trzy pointy miałem. Trzy pointy, zrozum to. Co za krowa mi ucieka. Jakie te krowy dostają szału, jak się... To pisanie... Aaaa, one point, one point.
Bo jednak trzy punkty to muszą szalej nabrać. Jednak to jest Mandzio. Mandzio jest szybki.
No raczej... Trzy point. Jest! Trzy pointy! Nie widzę siebie. Jeju, jestem czwarty od końca.
Mandzio ci, Mandzio ci nie wybaczy, że go zabiłeś.
Trz, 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 żebym jeszcze widział. A.
Żeby mnie jeszcze znał, nie?
No właśnie. Kurde, ale one dostają napędu. Normalnie na cztery koła. Co za krowa!
Jednak B M W, nie?
No ostatni jestem, zaś ostatni.
Tekstur... Trzeba wgrać teksturpak B M W.
Przedostatni, przedostatni, no nie, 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 nie. Który jestem? Trzeci od końca!
Czwarty jestem.
A jestem trzeci od końca, nie!
Jestem czwarty. Zabiłem trzydzieści dziewięć.
A tu o co w tym chodzi? O nie, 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 nie.
Będą się bloki zawalać.
Tylko nie to. To jest najgorsza rzecz, jaka mogła powstać na tym serwerze.
Dlaczego?
Ty nie loguje mi.
Mi też nie. No wreszcie jest lepiej troszkę.
Wow, jednak żeśmy tutaj ćwiczyli, to je... Ja pierdzie.
To nieźle tutaj było lagów, nie?
Jakie... Co? Nie można skakać?
Jezu, gościu mi zawalił! Nie, tutaj nie da się skakać właśnie. Idziesz cały czas do przodu, do przodu, do przodu, aż spadniesz.
Aha, to super.
No.
<laughs> Super, dopiero teraz tego się dowiedziałem.
Wyczepiście. <laughs> A co, próbowałeś skakać?
Tak, się przeskoczyć kratkę. No nie, co?
Po tylu latach, ile on tu gra, to dopiero się skap, że spacja nie działa.
A myślałem, że to moja klawiatura się już zepsuła.
Oh shit.
Już się wystraszyłem.
Klawa na odcinku poszła niedobrze, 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 kondzio.
Je, ruszyliśmy, wszystko, nie widzę nic. Mam ogółem dźwięki włączone, więc mi to tam teraz nie muszę...
Dobra. Jak ci tam idzie?
Tak, będę, ale teraz będzie drift. Drift w prawo zaraz będzie.
Tokio Drift.
Wow, ale weszłem. Weszłem w zakręt. Tutaj one jakoś od dziwnej turbiny dostają.
Turbin.
To, to taka turbo.
Normalnie B M W, co? Ferrari.
Ty, pa, widzę cię, jesteś drugi.
No.
A ja jestem...
Nie wiem. Tu zwolnij, zwolnij. O, w ostatniej chwili drift i gaz do dechy. Ui. Wow, nikt nie goni mnie, nikogo nie ma przede mną. O, Bóg był, ale no nie było dziesięciu bloków.
Kuźde, spadłem. Nie, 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 nie. Dobrze. Jestem trzeci chyba, nie? Nie.
Wow.
Jestem czwarty chyba.
Jestem. Czy, szu, y, czy byłeś który?
Ja byłem trzeci chyba, nie?
Trzeci byłeś, to ja byłem piąty.
Tak.
Jest, piąty byłem. Który kolor? Który kolor? Proszę, żeby... O! Jest!
<laughs> Doszłeś?
Jest. Jestem daltonistą i trafiłem. <laughs>
Dobra, żółty, żółty, żółty jest dobrze.
Nie no, żartuję. Y, czarny! Y, niebieski.
<laughs> Czarny.
<laughs>
Przeżyłeś to?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Widziałem cię na odcinku.
Normalnie jeden blok i bym doskoczył, a tu...
Udało mi się jeszcze na ostatnią chwilę. Spadajcie, spadajcie, chcę wygrać. Tutaj trudno wygrać, powiem ci. Lecz parę razy już wygrałem, nie? Pewnie jak nagrywam, to nie wygram. Jak zawsze.
No.
No! Spadłem, jejku, który? Trzeci, jako trzeci. Nie, źle.
No, nawet nie. On teraz najgorsze, najgorsze, tego nie lubię.
Tam, gdzie ktoś poznał. Na czacie, gdzie ktoś poznał.
Co? Kto?
Adek.
Kto mnie poznał? Ty, poznał mnie gościu, no, no.
Może z serwera. Kuźdec, zlamiłem. Jako który? Nie widzę teraz tutaj.
Y, jako y, piąty odpadłem.
Ja chyba czwartym albo szóstym, nie wiem. Nie widziałem tego za bardzo. Bym musiał obejrzeć odcinek, to bym zauważył. <laughs> Jeszcze raz, okej. Kręci się, kręci. Ludzie skakają, skakają. Aha, jeżeli lamie, to sami tutaj zobaczycie. Nie jest za łatwo, nie jest za łatwo. Dobra, tutaj zgarnie chyba gościa, zgarnie gościa, zgarnie chyba. Musi jakiego zgarnąć.
Ja nie mogę.
Jest jedna wygrana. Tylko jeżeli będą minutę biegać tutaj razem, to wiesz. Ten, ten jeden gościu miał szczęście, prawie go zgarło.
No.
Dobra, bie-, biegną, biegną nadal.
Dobra, wygrał jeden.
No, Church Crafter osiemnaście. O.
O, dobra, dobra. Trzeba to wygrać.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go. Czekam, aż wszyscy się poobijają. Porozbija się szybciej.
W tym Drago ma się rozbić, nie?
Co za lag był? Normalnie przeskoczyłem bo dwa klocki za...
Nie, mogłeś też nie przeskoczyć. Raz na to się, się zahaczy, nie? Skin ma jednak swoje wymiary.
Ski. No drugi dobiegłem, no dosłownie już go brałem.
Jeszcze tam biegnę.
No, no nie.
Dobra, diaksy będziemy musieli szukać.
No.
Szmaragdy.
Mam szmaragda.
Jezu, mam za bardzo czułą myszkę. Jeżeli chodzi o kółko myszki.
Ogólnie mam jakiegoś buga. Dobra, okej. Jest, złapałem szmaragda.
No musiał sobie zmienić myszkę, bo z tą za bardzo mi nie idzie dobrze.
Wow, ile tu diaksów. Goście to omijają. Cały czas ja ciągle ile...
Wiem, nie widzę ślepoty.
Wow, spadłem. Kurde, a tam miałem tyle diaksów. Mogę... Co, mam pięć diaksów tylko? I dwa szmaragdy.
Ja mam trzynaście diaksów, jeden szmaragd.
Sześć. Uhu. Uhu, osiem diaksów.
Dobra.
Ludzie nie patrzą do góry.
osiemnaście ten, dobra. Byłem ostatni tutaj.
Co? Ja,
Ale byli też inni, co byli ostatni, tylko nie pokazani.
ja biegłem od tyłu. Czemu ja od tyłu biegłem?
No bo do tyłu chyba poszłeś.
Nie, właściwie pokazał w tą stronę.
Nie wiem. To mogło się obrócić, miałeś czas. Dobra, jestem drugi na razie. Moje B M W szybsze.
Jeju, doganiam już wszystkich. Ja się nie mogę trzymać też na spacji, to masz max prędkość. Max speed.
Ja klikam cały czas na spację.
Po co klikać, jak możesz trzymać?
Tak mi dobrze idzie. Lepiej. Trzymać nie lubię, bo bym był ostatni.
Dobra, jako drugi doszłem.
E, jako dwudziesty ósmy, super.
Pięć, pięć bloków mi brakowało, bym był pierwszy. Nieźle, nieźle.
No.
O, siema.
No, siema, siema, siema. No.
Uda nam się to?
Raczej nie, na te, tutaj jakie lagi są na tej arenie, to raczej nie.
Tak myślisz?
O, kierujemy swoim ciałem. Ciałem kierujemy. Pamiętaj, Drago, kieruj ciałem.
Nie ma wstecznego.
Nie ma ręcznego też.
No. Jednak to nie, nie N F S, tylko Minecraft.
Szybciej, trzoda, uciekaj.
Ale lag.
No, ja ci nie mogę, no minę trzoda, nagle mnie na niej pokazało.
Nie moje lagi jednak.
Dosłownie przy tej samej mecie, przy samej mecie jest taki lag, że masakra. Bo ich tam jest najwięcej.
Najwięcej bloków. Ej, uderzyłem i mogę jeszcze dalej. Nie, bo ktoś chyba wygrał i był lag. Czy jakoś tak. No, jako drugi doszłem.
No.
Nie tak jako drugi. No i dobra, skończyły się wszystkie areny.
Gdzie ty jesteś?
Więc myślę, że wam się podobało. Jeżeli tak, dostanę wiele komentarzy, że wam się podobało, to nagram wam drugi odcinek z tego. Jeżeli będziecie chcieli.
Raczej, raczej wiele nie dostaniesz, bo Google Plus połączyło się z YouTube'em i teraz ciężko jakkolwiek komentarzy nie można pisać, trzeba aktualizować konto, są problemy.
Ta, ale, ta, ale większość już się z tym połapało. Myślę, tak? No i będziemy się żegnać w tym odcinku.
No.
Jeżeli wam się podobało, kopnijcie lajka i jeżeli jesteś nowym, co to ogląda, to subskrybuj. Będzie dużo materiałów. No to na razie i zapraszam do następnych odcinków, które powstaną na moim kanale. Cześć!
Cześć.